Witam serdecznie, kochani, w kolejnym odcineczku. Słuchajcie, dzisiaj będzie nietypowy odcinek, bo robimy vloga. Pokażę wam, co ze sobą mam. Marchewę. A po co mi jest ta marchewa? To zaraz się dowiecie. Pójdziemy na fajne miejscówki, gdzie kiedyś mi wpadł pierścionek na oko. Bez detektora. Zrobimy sobie taką serię na kanale, że będziemy szukać fantów na oko. Mam nadzieję, że się będzie wam podobać taka seria, bo jest dość nietypowa. Widziałem, że Goblin robi coś takiego, tylko że on chodzi po całym mieście. Przekozak z niego, powiem, przekozak z niego, naprawdę. Łazi, szuka, słuchajcie. Takie tereny już wam dobrze znane. No i co? Obskakujemy ten tam terenik. Zobaczymy, co tam ciekawego będzie. No mam nadzieję, że woda coś wypłukała. Widzimy się przy pierwszym fancie. I tak, kochani, my się kierujemy w tamtym kierunku, bo tam jest fajny piasek i tam pełno młodzieży siedzi. Mam ze sobą, jak mówiłem, pinpointer bez detektora. Obczaimy, co tam jest w tej trawie i znaczy się piasku, i polecimy na miejscówkę, gdzie tam kiedyś naprawdę woda oddała dużo fajnych rzeczy, dużo fajnych fantów na oko, które powpadały. Oczywiście nie będziemy się tego zbierać, przejdziemy się, poglądamy. Jak widzicie, pogoda dzisiaj dopisuje, nie ma tak zbytnio słońca, no ale trzeba zobaczyć, co tam się kryje ciekawego. No i tak, słuchajcie, interesuje mnie dzisiaj to miejsce. Poszukamy na oko. Ostatnio jak tu byłem na oko, widzieliście w jednym z vlogów wpadł mi pierścionek srebrny, obrączka. Gdzie się tam woda wypłukała. A tu przeważnie młodzież siedzi, imprezuje, możliwe, że coś tu się znajdzie. Mam ze sobą pinpointer, dlatego że musiałbym przejść całe miasto z detektorem, a jest kawałek drogi, więc lepiej jak sobie poszukamy pinpointerem w różnych jakichś tam miejscach. Zobaczcie. Wszędzie coś leży. Pogrzebiemy. Tam się to wszystko ciągnie. A tu imprezują na okrągło, więc może coś tu zalegać. Dobra, jak coś będzie, włączam kamerę i wam pokazuję. No niestety, słuchajcie, pierwszy strzał.
Jakaś butela, szukamy dalej. Powiem wam szczerze, że ja współczuję ludziom, jak oni mogą w ogóle widzieć rzeczy naokoło, gdzieś tam na jakiś tam powiedzmy tych, na ziemi, no to jest tragedia jakaś. Tam widzę, coś leży w wodzie. Jak nie wiem, czy będziecie to widzieć, przybliżę. Coś jest w wodzie ewidentnie. No i polatamy tu po tych kamykach. Jeszcze chcę się przejść w jedno miejsce, ale widzę, że tu jest strasznie zarośnięte, więc nie wiem, czy ja tam dojdę w ogóle. No ale co, trzeba pochodzić, bo to jest fajne zajęcie. Powiem wam, fajne filmy się oglądają, widziałem, chłopaki robią na kanałach, szukają. Polatamy, zobaczymy. No jak nie, to będzie vlog, poschodzicie, pozwiedzacie ze mną. <laughs> No, ale zobaczcie, jak ja się super ubrałem w ogóle, takich poszukiwań. Proszę bardzo, białe buty. Profesjonalny gość ze mnie, jak widać. Dobra, lecimy po tych kamieniach, mam nadzieję, że gdzieś nie wlecę. Bo ciekawi mnie naprawdę, już widzę, o proszę, patrzcie. Zobaczcie tu. Kto jest w temacie, to będzie wiedział na pewno, o co chodzi. Zobaczcie, stara porcelanka. I to na pewno ma już swój wiek. Często wychodzi taka porcelanka, jak wychodzi z wody, no to już naprawdę ma swój wiek. Porcelanka jest. Lecimy dalej. No i tak, przeszedłem kawałek dalej. Zobaczcie, tu jest droga kolejna. Tutaj było zawsze pozalewane z tej rzeczki, rzeki znaczy. No i patrzcie, mojej uwadze wyskoczyła kolejna porcelana. Każdy powinien wiedzieć, jeżeli wychodzi porcelana, no to czyli to są odznaki jakichś naprawdę większych rzeczy, czyli były jakieś może starożytne osady kiedyś albo coś i dlatego wychodzą takie porcelany, bo nie często wychodzi porcelana. Jak widziałem ostatnio na kanale u Sapera, jak któryś tam z widzów mu zgłosił, że porcelany dużo powychodziło i to wszystko poszło do archeologów, będą to sprawdzać. Zobaczcie, ile tego tutaj leży i to nie są jakieś nowe. Zobaczcie, to są stare odłamki porcelany, które już na pewno mają swój wiek. Jeszcze nie szedłem tu tą drogą, nie wiem, co tu dalej, gdzie ta droga mnie tu poprowadzi. No ale z czystej ciekawości chcę zobaczyć, czy będzie jakieś przejście. Chyba nie będzie, słuchajcie, przejścia. Albo nie, no jest jakieś przejście. Ewidentnie, patrzcie, jakie zarośla, makabra, ej. A czyli tu młodzież pewnie przesiaduje. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Patrzcie tu. Kolejny jakiś fancik.
I to są, wychodzą pewnie rzeczy, są rzeczy współczesne, są rzeczy pewnie, rzeczy są stare. Pierwsza, druga, przed wojną, jakieś tam prehistoryczne nawet <laughs> można trafić. Nie no, żarty żartami, ale naprawdę tego może wyjść. Jeżeli ja widziałem ostatnio na różnych kanałach, jak chłopaki tam szukali właśnie na oko, w takich miejscach, których ja teraz szukam. No i faktycznie wyleciało tego masę rzeczy. I to jest nawet fajny temat do robienia fajnych serii odcinków. Chodzenie po takich właśnie miejscówach. Tam widzę, coś leży, to muszę tu przejść. Zobaczcie, jakiś stary nóż. Odkładamy go na bok. No jak widzicie, jest tego wszystkiego na oko makabra wiele. Ale fajna miejscówka sobie tutaj. Patrzcie, jak tu jest woda w ogóle źródlana. Czyściutka. Wiecie co, ja bym tutaj może wziął detektor któregoś dnia i gdzie się da chodzić w takim miejscu, to byśmy pochodzili. Bo możliwe, że coś zalega w takiej płytkiej wodzie. Dobra, ja idę jeszcze w jedno miejsce i zobaczymy, co będzie. Ale fajny, fajny temat na odcinki, powiem wam, takie chodzenie. Ogólnie to będzie taki vlog dzisiaj dla was. Polataliście ze mną. Kolejne jakieś, patrzcie, fanty. Najlepsze są moje buty, nie? Na takie poszukiwania, białe. Słuchajcie, myślałem, że to jakaś klamra leży. To z jakiegoś paska. Dobra, jak coś będzie, to wam włączę kamerę i pokażę. Zapalniczka. <laughs> A nawet jeszcze i działa. Proszę. Czyli młodzież tu przesiaduje, jak się znalazła zapalniczka, nie wzięła się z byle kąt. To jest dobrze. Już pierwszy fancik na oko jest. Czyli zaczynamy serię. Będziemy latać po różnych miejscówkach, a naprawdę mam takich miejscówek wiele, których będzie naprawdę ciekawie, nie? Dobra, jak coś będzie, włączę, pokażę. Powiem wam, że ekstremalne takie poszukiwania są. Może nie poszukiwania, to jest bardziej taki vlog. No ale kozacko, kozacko jest. Patrzcie tu, jak fajnie woda płynie. Terenów jest masa do przejścia.
Co? Wychodzimy, wlatujemy w inną miejscóweczkę. Piona. Dobra, słuchajcie, zmieniamy miejscóweczkę. Ogólnie powiem wam, że oprócz tej porcelanki nic fajnego nie wleciało, no ale jakby nie patrzeć, no to nie ma też źle, tak? Bo porcelanka, którą znalazłem, to na pewno ma swoje lata już. No tak szacowano daty daje na 600 może lat, 500, bo porcelanka się tak nie pokazuje w takich miejscach bez powodu. Jest to wypłukane pozostałości gdzieś tam, wiecie, po jakiś... Tutaj też niedaleko jest zamek, może stamtąd, nie wiadomo. Mam ten kawałek przy sobie. Warto sprawdzić, zrobię zdjęcie, wyślę tutaj do jednego archeologa, zobaczymy, co powie na ten temat. No co, idę zobaczyć inne miejsca. Na pewno włączę wam kamerę, pokażę wam miejscówki, bo chodzę w miejscówki, gdzie dużo młodzieży przesiaduje. I zobaczymy, jak coś będzie, to od razu wam pokażę. A jak nie, to będzie vlog. Czasami można coś innego też nagrać, nie? Piona. Tak, zobaczcie, gdzie to było. <laughs> Już wracałem sobie, idę w inną miejscóweczkę, żeby wam pokazać. Już widzę, że leży jakiś kawałek plastiku. Zobaczcie, komuś krzesło przeszkadzało i wpieprzył je w słoneczniki, nie? No, a my lecimy, słuchajcie, dalej. Zobaczymy, wlecę jeszcze w jedną miejscóweczkę pod jeden most. Tam pokażę wam też młodzieży masę siedzi. Kiedyś znajomy ten łańcuszek znalazł, opowiadał mi. Byli też gdzieś na spacerze, był z psem czy coś, tam leżał łańcuch jakiś tam złoty. Powiem wam szczerze, że co jest przyjemnego w takich właśnie nagrywaniu, w takich filmów, że nic nie potrzebujesz, wystarczy dużo spaceru, pochodzić, nagra się z tego fajny odcinek, a przede wszystkim jest dużo motywacji, dużo zdrowia i tak dalej. Dobra, nie przedłużam, lecimy dalej. I tak, słuchajcie, miejscóweczka, w której masa młodzieży siedzi. Zejdziemy, zobaczymy. Powiem wam szczerze, że jest gdzie pochodzić. Ale to bardziej w takich godzinach wieczornych mi się wydaje, bo teraz jest dużo ludzi, wiecie, o co chodzi, no. Ale syf i malaria, nie? Syf i malaria, słuchajcie. Tu jeszcze ostatnio było masa wody. Patrzcie, jak to wszystko schnie.
Tak, kochanie, wracam do domu, trzeba jakiś obiad zgotować. No, trochę pochodziłem, pozaglądałem. Są fajne miejscówki na przejście, bo to dzisiaj był taki rekonesans, gdzie co, jak w odcineczku. Jest gdzie pochodzić, zobaczymy. Zobaczymy, co wyleci. Jak coś fajnego wyleci, to na pewno od razu będę odcinek nagrywał. Tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się przy kolejnym odcinku. Piona.